Jedziesz. Radziu jak zwykle się nie opierdala w ogóle. Dawaj. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Raz. Dwa. Dobrze. Jakieś mądre zdanie?
Nic nie przychodzi do, do głowy.
Teraz nie powinno coś przychodzić do głowy.
Tak, z nosa mi kapie.
Cały czas. Cały czas. To nie choroba.
Panowie, ale tam na podwozu są siedemdziesiątki, no.
Słuchaj, my nie potrafimy tak jak ty.
Jest.
Siedemdziesiątkę brać na triceps. Jeszcze jak zrobisz to jedną ręką, <laughs> to już będzie coś. Dawaj. Dobrą muzę masz. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Raz. Dwa. No i prawidłowo. Yeah.